Witam Was w kolejnej odsłonie Rocketmana, czyli serii, która polega na odpowiadaniu na Wasze pytania odnośnie świata One Piece'a i jego postaci. Jeśli jest coś w One Piece'ie, czego nie wiesz lub nie rozumiesz, to napisz komentarz pod tym filmem, a ja, robiąc następny, wybiorę osiem komentarzy z najciekawszymi pytaniami. Więc już bez przedłużania, zapraszam do oglądania. Czym się różnią owoce Kaido i Momonosuke? Owoce Kaido i Momonosuke są bardzo podobne, a nawet wręcz identyczne, a powodem jest to, że owoc Momonosuke to jest najzwyczajniej owoc Smile, ale trochę bardziej dopracowany, gdyż Caesar Clown jest odpowiedzialny za Smile, które widzimy w szeregach Kaido, ale to Vegapunk oryginalnie pracował nad fabrykacją diabelskich owoców i zaczął swoje badanie od skopiowania owocu Kaido przy użyciu próbki jego D N A, lecz ogłosił, że jego projekt się nie udał, a mimo wszystko owoc wpadł w ręce Momonosuke i zadziałał tak jak powinien. Co się dzieje z załogą po śmierci kapitana? Mimo że śmierć w One Piece nie jest częsta, to widzieliśmy kilka dobrych przykładów, ponieważ każda sensowna opcja ma szansę okazać się prawdą lub była już zaprezentowana, lecz nie za każdym razem kapitan umierał. W przypadku Rogera i Białobrodego załoga się rozeszła w swoje strony, w przypadku Fisher Tigera ktoś inny przejął rolę kapitana, Arlong mimo że nie umarł, to został aresztowany wraz z jego załogą, a w przypadku załogi, do której należał Brook, to wszyscy umarli razem z kapitanem. Czy istnieje owoc umożliwiający wskrzeszanie zmarłych? Jedynym owocem, który może zagwarantować drugie życie, jest Yomi Yomi no Mi, którego posiadaczem jest Brook, lecz działa raz i to jedynie na swojego użytkownika, a nie na innych. Druga opcja, która jest trochę oddalona od wskrzeszenia, to owoc Gekomori, który mógł nadać martwym ciałom życie za pomocą czyjegoś cienia. I Ryuma, który był wskrzeszony cieniem Brooka, wydawał się mieć jakieś wspomnienia lub przynajmniej swój dawny honor i techniki samuraja. Co się dzieje z Vivre Cardem, kiedy jego wskaźnik umiera? Póki co widzieliśmy tylko jeden przypadek reakcji Vivre Carda na umierającą osobę, a tą osobą był Ace. I po jego śmierci cały Vivre Card zniknął, lecz powoli się on spalał, co może wiązać się z jego ognistą mocą. I dlatego nie wiadomo, czy każdy Vivre Card by się spalił, czy było to zależne od jego owocu. Lecz wiemy, że Vivre Card całkowicie znika, kiedy osoba, którą wskazywał, zginie. Co jeżeli Brook zje kolejny diabelski owoc? Mimo że Brook już raz umarł, co aktywowało jego moc diabelskiego owocu, to nie mógłby zjeść kolejnego, gdyż tamten poprzedni dalej wiąże jego duszę swoją klątwą, bo inaczej Brook nie mógłby żyć w swoim obecnym ciele, używać lodowych ataków ani kontrolować dusz. Dodatkowo wiemy, że Brook jest dalej osłabiony w kontakcie z wodą morską, co tylko wszystko potwierdza. Jeżeli Brook zjadłby drugi owoc, to jego ciało by wybuchło i nie pozostawiło po sobie nawet śladów, więc nawet jakby zjadł drugi owoc przed zadziałaniem Yomi Yomi no Mi, to nie mógłby się odrodzić, gdyż jego ciało byłoby zdezintegrowane. Czy istnieje owoc, który daje ci moc, ale dalej możesz pływać? W teorii istnieje jeden owoc, który pozwala użytkownikowi dalej pływać, lecz ironicznie nie może on pływać jedynie w wodzie. Sui Sui no Mi to owoc, który pozwala pływać gdziekolwiek, nawet po ziemi, gdyż zmienia on swoje otoczenie, aby było płynne, co pozwala na przemieszczanie się nawet pod ziemią, jeżeli użytkownik by nurkował. Ten owoc był zaprezentowany na Dressrosie, a użytkownikiem jest Senior Pink. Czy posiadacze owoców Smile tak samo reagują na wodę? Tak.
Było to udowodnione po raz pierwszy w chapterze siedemset dziewięćdziesiątym piątym, gdzie widzimy Brooka i Momonosuke, którzy zaczynają tonąć. Mimo że Momonosuke mógł po prostu nie umieć pływać, gdyż jest jedynie dzieckiem, to mimo wszystko było to potwierdzone, gdyż nie widzimy podobnie użytkowników Smile, którzy utonęli wraz z Jackiem na Zou, insynuując, że raczej nie żyją. Czy znamy cenę gumowocu? W drugiej wersji one-shota pod tytułem Romance Dawn, który opowiada alternatywną wersję historii Luffy'ego, widzimy Garpa jako pirata, który dał Luffy'emu jego owoc oraz kapelusz. I kiedy opisywał ten diabelski owoc, wspominał, że kosztuje mniej więcej pięć miliardów beli. Co ciekawe, jest to tyle samo, ile kosztuje Ope Ope no Mi w głównej serii. No i to by było na tyle w tym filmie. Jeśli Ci się spodobał, to możesz obejrzeć następne. Ale zanim wyjdziesz, to nie zapomnij zostawić po sobie śladu łapką w górę i komentarzem. Z góry dzięki i do następnego.